Witam Państwa <clears throat> jeszcze raz. Otwieram posiedzenie Komisji Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej. Witam Państwa parlamentarzystów oraz zaproszonych gości, w tym podsekretarza stanu w Ministerstwie Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej pana Grzegorza Witkowskiego oraz pana Krzysztofa Błaszkiewicza, naczelnika Wydziału Bezpieczeństwa Administracji w Departamencie Gospodarki Wodnej i Żeglugi Śródlądowej w Ministerstwie Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej, pana Jacka Jasnowskiego, naczelnika Wydziału w Departamencie Gospodarki Wodnej i Żeglugi Śródlądowej w Ministerstwie Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej, panią Annę Krzywicką. Nie widzę. N I K. Michał Strójwąs też nie widzę. A jest pan. Dzień, dzień dobry. Główny specjalista w Wydziale Bezpieczeństwa Administracji w Departamencie Gospodarki Wodnej i Żeglugi Śródlądowej w Ministerstwie Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej. Nie ma pana Bartosza Szczurowskiego, pani Teresy Warchowskiej też nie ma. N I K. Stwierdzam kworum i drodzy Państwo, dzisiaj w porządku dziennym <clears throat> posiedzenia mamy rozpatrzenie uchwały Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy o żegludze śródlądowej, ustawy o organizacji rynku rybnego oraz ustawy o rybołówstwie morskim z druku trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt trzy. Jeśli nie usłyszę sprzeciwu, uznam, że komisja przyjmuje zaproponowany porządek dzienny. Sprzeciwu nie słyszę. Przystępujemy zatem do realizacji porządku dziennego. Chciałam Państwu przekazać, że Senat zgłosił dziewięć poprawek do ustawy o zmianie ustawy o żegludze śródlądowej, ustawy o organizacji rynku rybnego oraz ustawy o rybołówstwie morskim. Do reprezentowania stanowiska Senatu został upoważniony pan senator Wiesław Dobkowski. Czy jest pan senator? Nie ma. Nie szkodzi. My będziemy. Przystępujemy do, ale to ja tego nie oceniam. Przystępujemy zatem do procedowania. Niezależnie od tego my tutaj swoją pracę wykon-, wykonamy. I proponuję przejść do, w ten sposób, że do procedowania, że ja poproszę opinię Biuro Legislacyjne, bo też przy naszym rozpatrywaniu Państwo braliście udział, a tutaj ta opinia będzie potrzebna z racji na rodzaj poprawek. I proponuję potem przejść do albo bloku, jak Państwo zaproponujecie, albo poszczególnych poprawek. Więc w tym momencie bardzo bym prosiła o zabranie głosu Biuro Legislacyjne.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo, Biuro zwraca uwagę, że te poprawki można pogrupować na trzy takie grupy: poprawki redakcyjne, merytoryczne i legislacyjne. Poprawka pierwsza, druga, czwarta, piąta, szósta i ósma to są poprawki o charakterze redakcyjnym. Proponujemy je głosować łącznie. Poprawka siódma i dziewiąta poprawki o charakterze legislacyjnym również proponujemy, aby były głosowane łącznie i oddzielnie poprawka numer trzy. Dziękuję bardzo.
Przepraszam, sprzeciwu nie słyszę. Państwo parlamentarzyści wyrazili aprobatę do tego, aby w ten sposób w trzech blokach głosować. Więc proponuję przejść do głosowania pierwszego bloku, a mianowicie poprawki pierwszej, drugiej, czwartej, piątej, szóstej i ósmej. Czy jest sprzeciw wobec przyjęcia tych poprawek? Sprzeciwu nie widzę. Rozumiem, że te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć poprawek zostało przyjętych. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do drugiego bloku głosowań, a mianowicie poprawki trzeciej. I w tym momencie, czy jest jakiś sprzeciw państwa parlamentarzystów do tej poprawki? Nie widzę. Wobec braku sprzeciwu poprawka przyjęta. I trzeci blok głosowań, poprawka siódma i dziewiąta. Czy jest jakiś sprzeciw państwa wobec przyjęcia tych poprawek? Nie widzę. Wobec braku sprzeciwu przyjęliśmy dwie poprawki. Szanowni Państwo, już chwileczkę. Z racji na to, że pan poseł Zaremba jest nieobecny, był sprawozdawcą, musimy wybrać posła sprawozdawcę. Ja w tym momencie chciałam powierzyć tę funkcję panu Sylwestrowi Chruszczowi. Jeżeli są jeszcze propozycje z państwa strony, to bardzo proszę o zgłaszanie. Nie widzę. Wobec tego, czy jest przyzwolenie, czy państwa zgoda na to, aby pan Sylwester Chruszcz był sprawozdawcą? Dziękuję bardzo. Został wybrany poseł sprawozdawca. I w tym momencie skończyliśmy posiedzenie. Zamykam je i dziękuję bardzo pan, państwu za przybycie.